Naszym celem jest zniszczenie każdego samochodu, jaki tylko uda nam się znaleźć. Ale oczywiście nie zrobimy tego sami, Sajmon, ponieważ pomogą nam w tym pociągi. Więc w tym momencie...
O, dlatego Jerry, dawaj tą furkę najpierw, pyk, biorę ją i wyrzucam.
Tak, bierz pierwszą furkę, możesz sobie do niej wsiąść i jedziemy na tory, żeby postawić samochody, w które zaraz wjedzie pociąg. Każda łapka w górę to jest jeden samochód zniszczony więcej, więc w tym momencie zostawcie łapeczkę w górę. Ja już widzę, że tam stoi jakiś pociąg, więc postawimy sobie nasz samochód właśnie tutaj. I skoro już wszystko gotowe, to w tym momencie odpalamy nasze pociągi. Co się właśnie z nimi dzieje?
Ej, Jerry, co odpalasz?
Klikam ten przycisk.
Ej, jeszcze czekaj, muszę naprawić coś, czekaj, czekaj, o!
Jo, jedziemy tu! <laughs> Ho, ho, co się stało? Jeden, drugi, trzeci, jeszcze nawet mnie przejechali. W tym momencie wchodzimy na wyższy poziom i bierzemy dwie ciężarówki, tylko że jedna nam wybuchnie, bo ona dosłownie ma gaz i tak jak widzicie, już z niej leci gdzieś z tyłu ogień. No i mamy wszystko na swoim miejscu, a Sajmon, twoja ciężarówka to jest z czym?
Właśnie, Jerry, moja ciężarówka jest z wodą, więc ona powinna tu ugasić wszystko.
Z wodą ugasić to to nie, no to nie może tego ugasić. Kupimy coś jeszcze, coś bardzo poważnego i mamy tutaj Tank Game Pass, który kosztuje sto robuxów, no ale muszę to wydać, bo jest to bardzo, bardzo ważne. Wchodzimy do środka, działa mi wszystko i stawiamy w tym momencie nasz prywatny czołg.
O, Jerry, jest!
Jak to pięknie wygląda, dobra, mogę stąd wyjechać, wyjeżdżam naszym czołgiem, ej, nie wiem, czy mogę strzelać, możemy spróbować, czekaj, dobra, strzelimy, bum, no, no chyba nie bardzo, bynajmniej nie widzę nigdzie takiego przycisku, ale na pewno możemy go sobie tutaj wstawić, tylko że on jest strasznie wolny.
A może...
Już dojechaliśmy, co było dosyć...
Jerry, uwaga, strzelaj! Trz, let's go!
Ej, da... co jest, da się nim strzelać, tylko czekaj, bo ja nie mogę z niego wyjść, udało mi się. I odpalamy nasze pociągi, dobra, wie...
Nie, Jerry, nie odpalaj jeszcze, Jerry, nie potrzebuję...
Co tu się dzieje?
Jerry, o!
Ho, ho! Jak to w ogóle wygląda? Przed chwilą mi przejechali, z mojego czołgu to nic kompletnie nie zostało, a te pociągi dalej wszystko naokoło nam tutaj rozwalają.
To się nawet wagony rozwaliły, Jerry.
No rozwaliły dosłownie wszystko.
O, ej, Jerry, <laughs> twój czołg tak wygląda.
Mój czołg wygląda tragicznie, ponieważ cały został zniszczony, ale dowiedzieliśmy się, że da się jednak z niego strzelać, więc zaraz po prostu staniemy sobie na tych torach i będziemy strzelać do pociągu, co jest niesamowite, tak jak ten pociąg, który właśnie gdzieś tam lata. Czołg został naprawiony, a przede mną jest Sajmon w swoim pociągu, więc co, Sajmon, jesteś gotowy na porażkę?
Jerry, tylko wiesz, że za to zostaniesz zniszczony i twoja furka też.
Dobra, dawaj, dawaj, jedziesz we mnie. trzy, dwa, jeden, BUM!
O, jeden, uwaga, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, jeszcze szybciej, Jerry, prędkość światła!
Ej, co jest? Przeładuj, to czekaj, nie mogę przeładować! A dobra, ty się zatrzymałeś, to mogę w ciebie...
Jerry, drogi!
No i czym ja mam teraz strzelać, jak mi rozwaliłeś? Ej, dobra, <laughs> ho, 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 co jest? Rozwaliłem cię!
Mój, mój pociąg cały się rozwalił.
Dobra, bo ogólnie mi się troszkę rozwaliła lufa z przodu, ale patrzcie, dalej mogę strzelać. Klikam sobie to, no gdzieś tam poleciał nabój sobie.
Ej, ty u mnie zginąłeś!
Jak zgi- Ej, ja jestem u siebie niewidzialny w ogóle, co się tu stało właśnie? Wróciłem z powrotem do świata żywych i już prawie jesteśmy na samym szczycie tej rampy, góry, budynku.
Ej, Jerry, wiesz co to jest?
Uuu. Tak, tutaj, Sajmon, gdzie jest twoja ręka, mogę tak zapytać?
Jerry, no nieważne, ale to są takie zakazane samochody dla hakerów tylko, takie nielegalne.
No, czyli możemy sobie taki samochód wziąć i zrzucić z tej góry. Dobra, weź mi go jakoś pomóż przepchnąć.
No, troszeczkę... Dawaj, Jerry, le- Aaaa!
Ja, udało nam się i Sajmon spadł. <laughs> Znowu się rozpadł na dole, co się stało? Kolejny samochodzik, wsiadamy i zrzucamy. Dobra, mogę cię stąd wywalić. Już prawie, patrzcie, on teraz spada na dół i cały się rozwalił. A teraz ja sobie wsiądę i ja stąd zjadę. Dobra, ej, co się teraz ze mną stanie? Uwaga, pum! Rozwaliliśmy sobie troszkę tył naszego samochodu, a te naprawdę mocno się zniszczyły. Ja też. Przejdźmy do mojego kolejnego pięknego pomysłu, jakim będzie kupienie Rocket Launchera za dwieście robuxów. Nie mam pojęcia tylko, gdzie on teraz jest. A właśnie wydałem dwieście robuxów, ponieważ chciałem wysadzić ten autobus na stacji benzynowej. Czym ty tu właśnie przyjechałeś? Nie widzisz, że robię tutaj wybuchy?
Mm. Jerry, spokojnie, ja tutaj muszę tylko podtankować.
Dobrze, to sobie tankuj. Mamy autobus, mamy tutaj cysterny z gazem, więc zaraz im rozwalimy. I jeszcze przygotowałem czołg, którym będziemy sobie do tego wszystkiego strzelać. Więc na początku leci rakieta w Simona ciężarówkę. Co jest?
O, czy ty moją furę zniszczyłeś?
Ja myśl...
Nie, tak, czekaj, chodź tutaj, Jerry, to nie może tak być.
Troszkę zniszczyłem, ale chciałem ją bardziej zniszczyć. Odsuń się, musimy strzelić. Co się tu właśnie dzieje? Dobra, ej.
Chodź, Jerry, bęcki, bęcki, tysz, tysz.
Nie, strzelam, dobra, wow, ej, wysadziliśmy coś.
Nie, Jerry, co jest? Jak ty rozwaliłeś?
Jakim cudem autobus jest nagle na stacji benzynowej? Simon, czy ty to widzisz? A, teraz nagle zniknął. To, co się dzieje w tej grze, jest naprawdę niesamowite, tak samo jak ten czo- <laughs> czołg, dobra.
Dawaj, Jerry, strzelaj, strzelaj, jadę bliżej, strzelaj.
Nie, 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 dobra, to ty sobie strzelaj.
Dobra, teraz.
Ja właśnie patrzę na pociąg, który stoi pionowo.
Boom!
Widzieliście kiedyś, co ty robisz? Czemu ty w to wszystko strzelasz? Mój autobus właśnie zniknął. No nie, to trzeba zrespić chyba kolejne pociągi. Albo po prostu postawimy swój pociąg i właśnie w tym momencie go odpalamy. Dobra, ruszamy na przeszkody. Simon, właśnie w ciebie wjeżdżam.
O, ale szybko, Jerry, jedziesz!
Jo, dobra, rozwalamy raz. E, co?
Boom!
To tyle? Halo, ja chcę przejechać, dobra. Co się dzieje tutaj? Ja chcę stąd wyjść teraz.
Ej, Jerry, mogę... Kaptur mi przejechałeś! O, i mnie też!
Nie, no ja w to nie... Przejechaliśmy Simona, to jest w ogóle moje Audi, przed chwilą sobie zrespiliśmy, a nasz pociąg chyba się lekko wykoleił z tego, co widzę, więc robimy tak, że pociąg zniszczy pociąg, ponieważ te pociągi nie działają. O, i właśnie dwie ręce odpadły, Simon, nie wiem, czy to widzisz. Klikam sobie ten przycisk i zobacz, co tu się teraz stanie. Dobra, daj, może ktoś wjechać w ten pociąg?
Nie, te pociągi jadą, Jerry, co jest?
Ale żeby w ten pociąg obok wjechały, no nie, no wszystko się...
Wow, żaden nie jedzie!
Nie, no super, wreszcie jak chcę zrobić coś, roz... wiesz, żeby wszystko zniszczyć, to one się mijają. No dobra, zobaczcie, jaką piękną furką właśnie jadę do tych wszystkich samochodów, których jest, no tak jak widzicie, bardzo dużo, a ja w tym momencie przygotowałem sobie bombę. I nie mam pojęcia, jak mocno ona będzie i czy...
Nie, Jerry, przecież to będzie zbyt mocne!
No nie wiem, niech zniszczy te samochody. Stawiam tu bombę, dobra, uciekam teraz stąd i uwaga, czy to teraz je wysadzi wszystkie?
Um, let's go, Jerry, boom! Ej, tym kółkiem!
Ej! To wyglądało tak, jakbyś ty wjechał w te samochody, ale no jakiś lekki wybuch to był. Mamy również taksówki i jakiś samochód z tako, więc uwaga, niszczymy sobie to w tym momencie. No tak, to są tylko zwykłe zniszczenia. Skoro masz mój samochód, to ja sobie jeden z tych samochodów wezmę, albo nie. O, dobra, jednak się da, tylko że on jest chyba troszkę popsuty. Ale na pewno nie jest popsute to, co teraz widzicie. Sam ma ciężarówkę, a ja to piękne Audi i wjeżdżamy sobie do niszczarki, więc nie wiem, czy teraz wjedzie tu. Jest, wjeżdża mój samochód i został całkowicie zniszczony i wpadł do... Ej, ja nawet nie wiem, co to jest, Simon, więc może teraz ty to sprawdzisz.
Jerry, super, tylko ciężarówka się zbagowała!
No wjeżdżaj mi tą ciężarówką szybko, mam ci jakoś pomóc z tym, tutaj troszkę w prawo.
No, z specjalnymi kółeczkami może.
Ale ty skręcać nie potrafisz, no co ty w ogóle robisz?
Jerry, bo ta fura nie chce skręcać!
Dobra, to ja ci może pomogę skręcić. Ej, wiesz co, ogólnie masz chyba bombę w bagażniku, tak mi się wydaje. <laughs> <laughs> Co się stało? Troszkę ci tutaj rozwaliłem tego twojego...
O, ej, dzięki, teraz Jerry przetestujemy sam przód jakby.
Tak, tylko najpierw musiałbyś tu wjechać. Jesteśmy na miejscu, więc może teraz damy radę?
Dobra, Jerry, ewakuacja i boom!
Ej, no ale co to tylko wpada tutaj? Co to w ogóle jest? A, dobra, to jest po prostu wpadnięcie za mapę. Wow, Sajmon, co ty tu masz właśnie? Co to jest za samochód?
Mmm, Jerry, to jest Tesla, to jest Tesla, która po prostu wygra sobą każdy wyścig.
Dobra, ty masz Teslę, a ja mam Audi R osiem, więc w tym momencie robimy wyścig o tysiąc robuxów. Co ty myślisz?
Mm, bum, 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 panie Jerry, ha, ha, ha.
Dobra, więc trzy, dwa, jeden. Wow, dobra, ale dobrze zacząłeś, a ja się teraz wyprzedzę, wjeżdżam w ciebie i omijam, okej.
O, Jerry,
Troszkę się waliłeś, Sajmon, ja ogólnie jeszcze będę pułapki w trakcie drogi zastawiać, ponieważ mamy rakietnicę i mamy bombę, tylko że się troszkę wywaliłem. I zaczynamy wyścig, zobaczcie, jaki mamy tutaj super tor. Nie wiem, co się stanie, jak wystawi bombę, ale dobra, wyrzucam ją. Jest ta bomba, teraz czy on dostanie tą bombą? Sajmon, nie uważaj!
co to było?
<laughs> Ej, czyli zniszczyłem ci teraz moją bombą i chyba już nie masz znowu żadnych szans. Z tego co widzę, to mamy ostatni zakręt, więc wjeżdżamy tutaj i to jest chyba łatwe zwycięstwo, ponieważ to nie ma opcji, że Sajmon mnie już dogoni. Ja się mogę tutaj już dosłownie bawić, tylko że...
Haha, Jerry, zobacz do przodu lepiej!
Co? Nie... Ej, czy przy tym jest jakiś czołg teraz? Dobra, nie, nie możemy tego tak zostawić. Poczekajcie, najpierw stanę sobie tutaj, wystrzelimy sobie cyk, jedną rakietkę, tylko nie mam pojęcia...
Co, Jerry, staniesz, co staniesz? Bum!
Ej, dobra, nie trafisz do mnie, czemu ta rakieta jest taka wolna w ogóle?
O nie, jakaś rakieta, czekaj, Jerry, na wstecz muszę uciekać! I bum, w ciebie, czekaj!
Ej, no, i to jest najnudniejsza rakieta, jaką w życiu... E, e, rozwaliłem ci chyba trochę lufę.
Bum! Ej.
I uciekam stąd, dobra, nara, Sajmon.
Nie!
Słaby jesteś w tym czołgu, dojechaliśmy do końca naszej mety. W ogóle to zauważyłem coś takiego, że mogę chyba wejść tym samochodem i się nim teleportować, albo nie, nie mogę. Mój samochód właśnie żyje własnym życiem i gdzieś mi chyba odjechał z tego co widzę. Sajmon w moją stronę, prosto, prosto, tylko...
Jasne, jasne, panie kapitanie Jerry, tutaj go dam.
<laughs> Co się dzieje właśnie? Ostatnia akcja, najgrubsza ze wszystkich, więc warto oglądać do końca. To jeden ogromny karambol, żeby wszystkie te samochody, pociągi, czołgi, ciężarówki...
Ej, to będzie zbyt epickie!
No tak, żeby zniszczyć to po prostu pociągami. Zaraz to kliknę, ale to będzie naprawdę mega mocne. Zobaczcie, ile tu jest samochodów. Mamy nawet podwójnego busa, czołg i...
I tam jest ciężarówka nawet, Jerry, z paliwkiem, więc to jeszcze bardziej się rozwali.
Tam jest wszystko, więc zaczynamy, odpalamy to, wjeżdżają nasze pociągi i teraz wszystko tu walnie, wow, co się dzieje?
O nie, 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 nie!
Dobra, pierwsze początki zniszczone, nam się wykoleił właśnie pierwszy pociąg.
Jerry, zobacz to z drugiej strony, bum!
Drugi tu wjeżdża, ej, prawie we mnie wpadł ten autobus i jeszcze jedzie kolejny. Czy oni się w ogóle zderzą? Tego to nie wiem, ale widzę, jak te samochody dosłownie rozpadają się na moich oczach, a było tego tutaj całkiem sporo. Zaczął nawet jeden pociąg latać, co tam się w powietrzu dzieje? Wszędzie jakieś części tylko teraz latają. Ej, to jest największa kraksa, jaką zrobiliśmy w tym odcinku.
Ej, Jerry, nawet w Robloxie laguje cię teraz.
No, laduje dosłownie, laguje, no to wszystko jest zlagowane po prostu przez to, że zniszczyliśmy tyle samochodów, a więc widzowie, ja mam nadzieję, że taki karambol i takie zniszczenia wam się podobały. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrybeczkiem, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Narka wszystkim!